Dzień dobry. Sezon na świeże, lekkie, cytrusowe zapachy już minął, a do Polski jesień już zawitała na dobre.
Oh, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice.
W związku z tym chciałbym dzisiaj zrobić zestawienie perfum, których będę używał właśnie jesienią, a także zimą.
24 years just waiting for the change to tell how I feel and maybe get a second glance.
Także zapraszam do oglądania.
Now I can't forget you not living next door to Alice.
Także jeśli chodzi o perfumy, to właśnie zimę lubię najbardziej, ponieważ najbardziej mogę wykazać się różnymi takimi niszowymi, eleganckimi, złożonymi, głębokimi kompozycjami.
Ciekawymi.
Niestety, nie będzie to tyle propozycji co rok temu. Budżet niestety w tym roku już tak bardzo nie pozwala, a także niektóre zapachy się powtórzą. Nie wszystkie wymienione zapachy w tej chwili jeszcze posiadam w kolekcji, także również przedstawię Wam plan, co zamierzam jeszcze dokupić właśnie w tym sezonie jesiennym oraz zimowym. Ponieważ już takie tak zwane buy listy planuję z wyprzedzeniem i nie robię zakupów na spontanie. Pierwszym zapachem z dzisiejszej listy otwiera Lalique Encre Noire. Ja posiadam wersję Sport, już bardzo na wykończeniu, a natomiast zwykłego Encre Noire używa mój ojciec. I tak sobie właśnie myślę, że ja już do tego zapachu dojrzałem. To jest taki zapach, który byłby dobry właśnie na jakieś eleganckie wyjścia do koszuli na przykład. Jakieś specjalne okazje. Natomiast myślę, że na mojej skórze również na co dzień też by się sprawdził. Wersja Encre Noire różni się od wersji Sport tym, że jest taka bardziej pozbawiona tych nut cytrusowych oraz wodnych i jest zostawiony ten sam taki gęsty, drzewno-iglasty charakter. Niektórym ten zapach kojarzy się z trumną, z pogrzebem, no ale ja myślę, że na mojej skórze tak to nie wypada.
No i mamy też tutaj trochę kadzidła. Jeśli będziecie chcieli, to mogę nawet nagrać pełną recenzję tego zapachu. Piszcie w komentarzu.
Także flakon Encre Noire również zakupię dla siebie, 100 ml, jeśli cena spadnie poniżej 80 zł. Ale dalej jest to naprawdę budżetowy zapach, ponieważ 100 ml zazwyczaj kosztuje poniżej 100 zł. Także stosunek jakości do ceny jest tutaj znakomity. Kolejnym zapachem jest Lattafa Asad. Niestety zostało mi same pudełko, bo zapomniałem, ponieważ to wyglądało tak, że mojemu ziomkowi ten zapach się bardzo spodobał i je ode mnie odkupił. Dlatego teraz czekam na kolejną promocję na Notino i ponownie zamówię flakonik. Jest to taki słodko-drzewny zapach, jednoznacznie męski, w stylu właśnie Dior Sauvage Elixir, Gisada Ambassador Intense. Kolejnymi perfumami na dzisiejszej liście, również tymi budżetowymi, są Lattafa Hamra oraz Lattafa Hamra Kawa.
O tych perfumach opowiem więcej w pełnej recenzji, natomiast mogę wam powiedzieć już dzisiaj, że są to zapachy takie typowo słodkie. Co prawda za takimi typowo słodkimi perfumami raczej nie przepadam, ale od czasu do czasu naprawdę myślę, że fajnie to będzie grało. Tylko że tak, Lattafa Khamrah to tak na jesień, a Khamrah Kawa tak bardziej na zimę. Takie ocieplające, otulające zapachy. I tak, na przykład Justyna z kanału Miss Potocki, jak się nie mylę, mówiła, że jak macie jeden zapach z tych dwóch, to nie ma sensu dokupować drugiego. Jednak ja uważam, że są to na tyle różne zapachy, że warto mieć w kolekcji oba. Ewentualnie ten, który wam bardziej podejdzie. No mam trochę wrażenie jednak, że o ile ciekawszy zapach ma Lattafa Khamrah Kawa, tak wydaje mi się, że zwykła Lattafa Khamrah ma trochę mniej syntetyczny wydźwięk na skórze. Khamry Kawa używa w tej chwili moja mama, a na razie na mojej skórze to tak tylko nadgarstkowo były te perfumy testowane. Więc jeszcze ponoszę trochę i wypowiem się więcej na ten temat. Natomiast już wiem, że oczywiście parametrowo te perfumy nie zawiodą. Kolejnym zapachem, którego aktualnie nie posiadam i czekam na jakąś fajną promocję, będzie to Swiss Arabian Shaghaf Oud Azarq. Będzie to miód, ale taki przedstawiony w takim arabskim stylu. Taki dosadnie, treściwie, ale nie wulgarnie. I tak, tego zapachu nawet nie testowałem na nadgarstku, bo już nie było testeru do końca. Dlatego tak tylko no, na tej zasadzie. Powąchałem i od razu powiedziałem, że ja ten zapach muszę mieć. Nawet jeśli nie zużyję, to najwyżej na mililitry tam się rozleję i sobie trochę zostawię. A dodatkowym atutem jest bardzo ciekawy, fajny niebieski flakon. Kolejnym zapachem jest Mancera Sand Oud. Fajnie to się sprawdzi właśnie do jeansów, do koszuli, na taką szarą, może nawet smutną, deszczową pogodę. No i w tych perfumach można też znaleźć taki promyk przebijającego słońca. Ciekawa, przyprawowo-drzewna kompozycja. Ten ud jest taki właśnie przedstawiony w mokry, drzewny sposób. Robiłem ostatnio zresztą pełną recenzję, także zapraszam, to nawet poprzedni filmik jest. Kolejnym zapachem miałby być Etat Libre d'Orange Rien. Natomiast powiem wam szczerze, że za bardzo nie widzę okazji, żeby go w tej chwili używać, dlatego pójdzie na sprzedaż, mimo że kompozycyjnie uważam, że jest to świetne pachnidło. Skóra, kadzidło, takie w stylu retro. Dodatkowo parametry są naprawdę, no, ogromne.
Natomiast zapachem marki Etat Libre d'Orange, kolejny, jest to bardzo ciekawy, fajny Herman Ames Coats Mi Parside Une Ombre. Taka fajna, ziemisto-brokatowa róża. Ale jeśli dalej jesteśmy w temacie Etat Libre d'Orange, nie mam w tej chwili, nie wiem, czy będę miał, pomyślę. Będzie to zapach Une Amourette Roland Mouret, czyli takie fajne perfumy z nutą dominującą irysu. Kolejnym zapachem na dzisiejszej liście jest Polo Ralph Lauren Green. Z tymi perfumami wiąże się ciekawa historia, którą opowiem już w pełnej recenzji tego zapachu. Natomiast tak, jest to taki męski jednoznacznie zapach trochę w stylu retro, czego tutaj nie mamy tak naprawdę. Mamy tutaj takie drzewno-iglasty, trochę wręcz kadzidlany zapach. Ta nuta to się bodajże nazywała jagody jałowca, jak się nie mylę, która też tutaj jest wyczuwalna. Ja tych perfum używałem trochę latem tak do testów. I jeszcze oczywiście do nich powrócę właśnie, ponieważ myślę, że ten sezon jesienno-zimowy będzie bardziej optymalny dla nich. No i mam nadzieję, że to się nie potwierdzi, ponieważ mam wrażenie, że parametry tego zapachu trochę tak nie zadowalają, że tak 4 godziny już nic nie było. Może jeszcze damy szansę właśnie tą jesienią i zimą, może się trochę rozkręci. Kolejnym zapachem na dzisiejszej liście jest Montale Intense Black Oud. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć pełną recenzję tego zapachu. Natomiast ja wam powiem już teraz, że nie wiem, czy to też ma sens, ponieważ ten zapach jest bardzo podobny do zwykłego Black Oud. Mamy tutaj taką żywą, krwistą wręcz, drażniącą trochę, gryzącą w nos różę. No niestety taką syntetyczno-plastikową wręcz. Natomiast plusem jest to, że nawet może takim minusem, bo to jest tylko zapach na otwartą przestrzeń na zimę, ponieważ parametry są ogromne, więc na pewno pozostaniecie wyczuwani. Będąc już w temacie Montale, mamy tutaj również odlewkę Montale Full Incense, czyli taki elegancki zapach, którym dominuje kadzidło, które jest przedstawione właśnie w taki elegancki, trochę wręcz słodki sposób. Naprawdę warto. No widać, że za dużo nie zużyłem tego zapachu. Myślę, że na jakieś właśnie wyjścia takie do teatru na przykład, na jakieś też inne eleganckie okazje, ten zapach jak najbardziej dobrze się sprawdzi. No i tak, ta marka chwali się, że robi perfumy rzemieślnicze. W ogóle zapomniałem o nich.
Divine Vanille od Essential Parfums. Mamy tutaj taki właśnie fajną wanilię oraz coś na wzór jabłecznika, jakieś szarlotki wręcz. No i tak jak właśnie mówiłem, jest, bo jest, jakby go nie było, to też bym nie płakał. Taki przyjemny, kulturalny zapach, który raczej nie będzie nikogo drażnił. Kolejnych zapachów również nie posiadam aktualnie, natomiast będę polował na odlewki. Będą to dwa zapachy marki Theodoros Kalotinis, mianowicie Velvet Chocolate oraz Caramel Oud. Co do tych zapachów mam raczej wysokie oczekiwania, ponieważ bardzo dobrym zapachem, którego używałem rok temu, był Coffee Addict tej marki właśnie. Tam właśnie Miłosz z kanału Perfumolog zachwalał również zapach Lemon Tart, tak? Dobrze pamiętam? Chyba tak. Jako właśnie taki zapach rozweselający, pocieszający, otulający właśnie na taką jesienną aurę. Natomiast no ja myślę, że takich zapachów po prostu nie potrzebuję. No to już wam teraz powiem, jakie będę miał oczekiwania wobec tych zapachów. Mianowicie Velvet Chocolate to może być nawet taka gorzka, pylista czekolada. Natomiast Caramel Oud myślę, że mógłby to być taki właśnie fajny, karmelowo-drzewny zapach. Kolejnym zapachem, który dziś zużyję już do końca, jest Maison Martin Margiela Replica by the Fireplace. No to taki właśnie opiekano-kasztanowy zapach, który ma się trochę kojarzyć z takim siedzeniem przy kominku w niszowym stylu. Jednakże powiem wam szczerze, że ja z takiego podobnego klimatu preferowałbym bardziej jednak zapach Akkad Lubin. Ale tak, właśnie dzisiaj będę szedł do babci, więc tu chyba już nawet nic nie zostało, ale spróbuję coś jeszcze z tego wycisnąć, żeby już po prostu móc się pozbyć z tej odlewki właśnie. Natomiast dalej uważam, że jest to dobry zapach, chyba najlepszy w ogóle z całej marki Maison Martin Margiela. No i niektórzy narzekają na parametry, no ale no na mojej skórze ten zapach się utrzymał spokojnie ponad 12 godzin i projektował z ogonem. Także właśnie taki ciepły zapach, trochę słodkawy, drzewno-waniliowy. Kolejnym zapachem jest Rasasi La Yuqawam. Czyli to taki fajny, skórzany zapach. W podobnym klimacie jest Tom Ford Tuscan Leather, a troszeczkę inny, ale też ciekawy jest Ombre Leather. Także to jak kto woli, jaki kto ma gusta. I jeszcze ostatnio wyszedł taki zapach fajny marki Viktor and Rolf. On się nazywał, a zaraz sobie przypomnę, poczekajcie. Spice Bomb Dark Leather się nazywał. No co prawda nie był to aż zapach takiej jakości jak ta trójka, którą wymieniłem. I z tego co słyszałem, to też parametry raczej nie są zbyt dobre. Ja to testowałem tylko na bloterze. No ale sam zapach też był ciekawy. No i tak, moi drodzy, Amouage, Interlude oraz Black Iris, których w ogóle do tej pory nie użyłem. Znaczy nie, no Interlude raz wtedy użyłem tam 2 lata temu, pamiętam.
No ale tak, no to są zapachy, które lubię, doceniam i po prostu no na razie nie było jeszcze takiej okazji, żeby ich użyć. Ja właśnie uważam, że ten zapach jest fajny właśnie taki do jeansów, do jakiejś kurtki, jakiegoś płaszczu właśnie. I na jakieś takie eleganckie okazje mogą być też na zewnątrz, a jak do wewnątrz to po prostu mniejszą liczbę psiknięć. Także tutaj na przykład mam 10 ml Black Iris, to mogłoby być na przykład też 5. I tak. W podobnym klimacie również, jeśli nie chcecie wydawać tyle pieniędzy na Amouage'a, to można też zaopatrzyć się w klony, takie jak na przykład Ard Al Zafaran Midnight Oud, który również recenzowałem, oraz Swiss Arabian Shagaf Oud Abiyad, chyba jakoś tak. No z tamtej dwójki musiałem porównać ręka w rękę, ale z tego co pamiętam to obydwa dobre. Także tak jak wspomniałem właśnie ten Amouage Interlude Black Iris jest właśnie wzbogacony o tą nutę takiego maślanego irysu. No a parametry mają oczywiście takie same, czyli bardzo mocne. Kolejnym zapachem jest Xerjoff Naxos, czyli taki bardzo piękny, miodowo-drzewny zapach. No, cudowny. Myślę, że na jakiś spacer, na starówkę, na czapkę parę psiknięć i będzie idealny zimą. Oczywiście tutaj będzie pełna recenzja tego zapachu. Mi on trochę się kojarzy z tym już wycofanym niestety Mugler Amen Pure Havane. A jeśli chodzi o Muglera, to bardzo lubiłem też zwykłego Amena. Natomiast niestety z tego co słyszałem, to obecne wypusty, o ile ten zapach w ogóle nie został wycofany, są po prostu bardzo przecięte w stosunku do tego, co było kiedyś.
Też porównywane na Fragrantice, ja nie miałem do czynienia z tym zapachem, ale polecał właśnie go Darek z kanału Predator Cube. Był to zapach Choco Mind, w takim srebrnym flakonie. Nie pamiętam jakiej marki nawet.
No i taki jeszcze taki miodowo, taki bardziej wytrawny zapach był taki też z dużą ilością tytoniu. Chicago High marki Vilsiem Parfumerie, o, jakoś tak. Którego miałem odlewkę, którą wypsikałem, no i gdzieś przepadła. Nie wiem, chyba do śmietnika musiała wpaść, ja nie zauważyłem, już wniosłem te śmieci, już nie było tego. A chciałem mieć właśnie takie idealne porównanie jeden obok drugiego.
A jeśli chodzi o takie bardziej budżetowe zapachy miodowe, polecam również Montale Honey Oud.
Kolejnym zapachem jest Nishane Ani, czyli taka bardzo fajna przedstawiona wanilia wraz z cytrusami. Ja go jeszcze trochę ponoszę i nagram pełną recenzję. Następnym zapachem również marki Nishane jest Patchouli Kosha.
Czyli jak tam nazwa wskazuje, piękny zapach skórzano-paczulowy. Bardzo taki ciepły, otulający, dobre parametry. Użyję go na babci urodziny, na Wigilię, a potem zobaczycie pełną recenzję. Kolejnym zapachem na specjalną okazję jest Louis Vuitton Ombre Nomade. Czyli tak, najpierw róża, potem taka skórzano-drzewny zapach, bardzo fajny, ciekawa, interesująca kompozycja o bardzo dobrych parametrach. Nie pachnie to aż tak syntetycznie jak Montale Oud Night, do którego jest porównywany. Zresztą one są podobne bardziej tak właśnie na początku, w otwarciu, ale potem już obydwa zapachy zmierzają w swoją stronę bardziej. Tego zapachu użyję na mamy urodziny i myślę, że już chyba też będę gotowy, żeby nagrać pełną recenzję tego zapachu. Kolejnym zapachem jest Orto Parisi Seminalis. Dużo ludzi hejtuje ten zapach, ponieważ on jest taki mleczny, taki fizjologiczny wręcz trochę, trochę kwiatowy. No mi się ten zapach, powiem szczerze, bardzo podoba i jak jeszcze raz go użyję, to wtedy nagram jego pełną recenzję. Trwałość oczywiście ogromna, ale projekcja jest stonowana, taka umiarkowana, w sam raz. Trochę mocniejszy, tak jak tak wącham, wydaje się być Terroni, czyli mamy tutaj taki zapach, gdzie na początku jest taka papryka, potem mamy takie nuty skórzano-drzewne, które kojarzą mi się z ojej, Black Afgano Nasomatto. No i też ten sam perfumiarz robił, więc ja ten zapach miałem już sprzedać, ponieważ do tej pory nie było okazji, żeby go użyć. Ale jak tak się wąchałem, tak poczułem takie nuty kwiatowe, więc myślę, że na skórze to się naprawdę może fajnie rozwinąć, dam mu jeszcze szansę. Kolejnym zapachem na specjalną okazję jest to Maison Francis Kurkdjian Paris Oud Satin Mood. No piękna po prostu wanilia i róża. Ja tego zapachu użyję prawdopodobnie właśnie w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia i będę czuł, że po prostu pachnę najlepiej. Taki aksamity, takie przyjemne to jest, że naprawdę. Świetne jakościowo pachnidło, które już bardziej warte swojej ceny jest. Ostatnim zapachem, którego jednak nie będę używał i on pojedzie na sprzedaż trochę z bólem serca, jest Zoologist T-Rex. No ja ten zapach, powiem szczerze, bardzo lubię. Jest on taki treściwy, niestety natomiast dla otoczenia jest on po prostu nie do zniesienia i kojarzy się on po prostu z taką spalenizną. Ja ten zapach bardzo cenię, ja tu wyczułam właśnie taką spalone drewno, jakąś choinkę. No i to taki żywiczny zapach jest.
Ewentualnie wymienię na damską wersję Calvin Klein Obsession. Dlaczego tak? Ponieważ w obu tych kompozycjach wyczuwana jest nuta cywetu, która jest przedstawiona właśnie taki fajny, zwierzęcy, ale nie taki dosadny sposób.
Do tego nadmienię, że ten zapach posiada ogromne parametry. No i to chyba tyle. Nadmienię tylko jeszcze, że Być może, jeśli budżet na to pozwoli, będę chciał też kupić jakiś ubytkowy flakon Jean Paul Gaultier Ultra Male. Ja go zapamiętałem właśnie jako taki owocowo-kwiatowo-waniliowy zapach, który właśnie bardzo mi się podobał, jak go tak wąchałem na bloterku. Na skórę też, z tego co pamiętam, psikałem, no i te parametry wcale nie były takie złe, jak niektórzy opisałem, tak chyba z 9 godzin się utrzymywał. Fajny jest również Le Male Parfum, czyli taki wręcz czekoladowo, tonkowo, waniliowy zapach. A z tych zapachów, których używałem lata temu i również do tego rankingu tych fajnych perfum na jesień i zimę bym dopisał, byłby na przykład Kajal Homme, czyli właśnie taki fajny tonkowo-niebieski zapach. Także gdyby nie ta cena, to myślę, że mógłbym nawet cały flakon go kupić i używać.
Na jesień Marc-Antoine Barrois Encelade, czyli taki naturalnie pachnący rabarbar wraz z wetiwerią o bardzo dobrych parametrach.
Ciekawe też były zapachy w stylu Baccarat Rouge, na przykład Mancera Instant Crush. Mimo że otwarcie było takie nieznośne, tak później ten zapach naprawdę był taki ciekawy, interesujący, no tylko że troszeczkę wręcz za długo tak to, jak to się długo utrzymywało, ponad dobę na mojej skórze. Gdzie... Cicho! Więc tak po czasie mogłoby to być trochę męczące. Albo taki męski właśnie Baccarat Rouge, to z tego co pamiętam to był parfum z Marley Haltane. Czyli taka męska też słodycz właśnie w tym stylu. No tak, myślę, że Haltana też bym przygarnął tak do testów. No chociaż nie jest to aż taki zapach, który właśnie byłby must have. To ewentualnie jeśli coś by mi nie siadło z tych, co wymieniłem właśnie innych zapachów, to wtedy bym sprzedał. No jeszcze zobaczymy, tak, bo to też mogę się też chętnie dzielić mililitrami z tych większych flakonów, nie?
Również z tych tańszych, budżetowych propozycji poleciłbym całą linię Guess Seductive. Zwykły, Seductive Homme Blue na jesień oraz Seductive Homme Red na taką właśnie jesień oraz zimę. Tej wersji Red już tak za bardzo nie pamiętam, ale pamiętam tylko, że zapach mnie nie zawiódł. Seductive Homme właśnie jako taki drzewno-ambrowy, przyjemny zapach.
No i fajny był też, z tego co pamiętam, żebym się teraz nie pomylił, Azzaro The Most Wanted Parfum, który właśnie tak pachniał fajnie, tak karmelowo, trochę jak taka herbata z cytryną. Także to tyle na dzisiaj. Oczywiście, jeśli znowu by wpadło coś ciekawego, niespodziewanie, jakoś tak spontanicznie, no to wtedy wiadomo, że również będę skłonny i chętny, żeby się z wami podzielić i nagrać recenzję. No i na tę chwilę dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. Do widzenia.